Mam równe szanse dzisiaj.
Ta?
Nie wziąłem echosondy.
Tak?
Toś jest dobry, kurde, gość.
A miałem się pytać, gdzie masz, bo my wypakowywali wszystko i tak. A myślałem, że w tym pudełku, a to kamery miałeś.
Wszystko, wszystko standardowo, się nie przejmujcie. Ostatnio zapomniał baterii i kamery. Masz wszystko?
Spoko, jak masz wziąć to bez tego.
Mam, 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 mam. A ty, Krzychu, jak tam? Nóż wziąłeś?
Elegancko. Wszystko jest.
Filetować będziesz?
No, słoiki już w domu czekają.
Słoiki z octem.
Góral! Oddawaj te killery! Bo ci balony poprzebijamy.
Chłopie, to jak będzie padło, to lepiej, żeby flaszka się rozbiła.
Ty? To dzisiaj ja nie wiem, jak żeś na te ryby przyjechał. Wszystko, wszystko zapomniałeś. Cześć, witajcie. Dzisiaj się troszkę rozmnożyliśmy. Jest z nami Janusz, Tadek, Krzychu tu gdzieś stoi.
Siemano.
O, ciężko go nie zauważyć. Dzisiaj naubierany, coś go ostatnio prze, przeciągło, widzę. Nawet komin pod głową. Wybraliśmy się dzisiaj na rzekę. Rzeka nazywa się Erne, w, w, w rejonach Kawan. Także zobaczymy. Woda opadła dosyć znacznie. Wczoraj było sztormowo, dzisiaj się wypogodziło. W miarę stabilne ciśnienie, zobaczymy. Wodujemy się na dwa pontony dzisiaj i lecimy dwoma składami. Zobaczymy, co nas dzisiaj spotka. Opowiedz, Janusz, co nas tu spotkało przed chwilą?
Kiedy?
Co, co, co znowu Tadek wymyślił?
Przed, przed chwilą? Pan Tadeusz przypomniał sobie, że sonda została w domu, a w połowie drogi na łowisko, już nad wodą, na wodzie, podpłynął do nas i się spytał, czy Sławek ma kartę. <laughs> Bo się okazało, że karty też zapomniał
<laughs> Nie wziął karty do, te, do, na, do, do kamery i trzeba się było wracać.
do nagrywania. Ale już ich doganiamy.
O, na szczęście nie byliśmy daleko, więc się wróciłem. Piękny poranek, przepiękna pogoda.
Ślicznie.
Pięknie słońce wschodzi, jedziemy sobie szybciej w trollingu, jedziemy z nurtem. I zobaczymy, za chwilę pewnie pójdziemy dalej w dryfie i będziemy rzucać po bokach. Tylko dojedziemy do tego Tadka nieszczęsnego. Góral, oddawaj te killery, bo ci balony poprzebijamy. <laughs> Będziemy się, jak się to mówi, crash testy. <laughs>
Integrować, kurwa. Ale wczoraj my nie, po, nie poszli do sklepu, kurwa, tacy.
Dobra. Daj tu to złapać, albo rękę daj. O!
I buch z pontonu.
Trzymaj.
Chłopie, to jakby wypadło, to lepiej, żeby flaszka się rozbiła.
Ty? To dzisiaj ja nie wiem, jak żeś na te ryby przyjechał. Wszystko, wszystko zapomniałeś. Miałeś wodę przebadać i gdzie może echosondę?
Już jest starszy człowiek, także micza wybaczy.
Padł wędką.
Przyjechałeś kręcić materiał i co, co będziesz kręcił?
Zaraz będzie kręcił, tylko bibułki je.
No, będę kręcił.
Chyba nas nie uwolni ten prąd tu.
Chyba, że tylko drzewo.
Widzę, widzę. A, może nas pociągnie zaraz. A, będzie trzeba chyba silnikiem podjechać. No ale to jest dobre miejsce, bo jak nas tu trzyma, to znaczy, że tu nie ma prądu, to tu ryba będzie.
Lepiej rozkręcić, zanim spadnie łożysko, kurwa. O. To mogę kieszonkę zwołać.
A prąd wody kopytem rusza.
No.
Rzeka piękna. Żałuję, że na jesień się tu nie dało przyjechać, bo by przecudne kolory po prostu by tu były. Przecudne. W ogóle to ta jesień to szybka była w tym roku, nie?
No.
Przyszedł ten sztorm.
Dwa pięć.
Wszy, wszy, wszystkie, wszy, no dwa, po jeden za drugim wszystkie liście wywiało. Jest akcja. Jest, jest, akcja jest. Akcja ryba! Jest rybcia. To nie jest ma malutka rybka. Powoli, powoli. Obejdź z nim w tą stronę, jakbyś mógł. Podebrać ci go? Co?
Na tą stronę to jeszcze muszę obrócić.
Dobra, dawaj go z powrotem.
Jeszcze nie jest gotowy za bardzo.
Dobra, daj go z tej strony. On tu mamy miejsca, a miejsca.
Ładna rybka. Ładna rybka.
O, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt centymetrów będzie miał.
Bardzo ładna rybka. Siedemdziesiątka najlepiej.
Wypnij ładnie. O, połóż wędkę, połóż wędkę.
Połóż wędkę. Tak. Proszę łowcę.
Czekaj, na tą stronę. Dobra.
Trzymasz mocno? O, proszę bardzo. Januszowe. Bardzo ładnie, jest siedemdziesiąt centymetrów rybka.
Sorry, że mrużę tak oczy, ale prosto pod słońce.
No inaczej byśmy nie nagrali, więc do wody.
Super. Do wody.
Nie męczymy. Puls.
Gitara.
Poszedł do dna.
Szmaty nie mam.
Pięknie.
Kolega szczupak. Taka rybka, pierwsza w dniu dzisiejszym.
No elegancko.
Mamy szczupaczka. Ładny.
No z siedemdziesiąt może ma.
Nie wiem. I do wody. Przyprowadź babcię, dziadka, ciotkę, wujka.
Hmm. Proszę.
Chodzi ładnie.
Oj.
Wyskoczył nam. Pokazał się nam do kamery. Ujęcie pierwsze, scena druga. No nie jest taki mały.
Nie. osiemdziesiąt albo lepiej. Nie.
E, nie.
No siedemdziesiąt parę centymetrów jest, no.
Przywitaj się ładnie do kamerki. I żegnamy, do widzenia.
Może to ten obciął ogony.
Ale nie miał nic w pysku.
Mamy rybkę. Tym razem na burbota. Nie jest to najmniejsza ryba. Łapałem mniejsze w tym sezonie. Przejadę sobie z nią na tą stronę. Postaram się, żeby cokolwiek było widać. Bardzo leniwie biorą dzisiaj, bardzo. Podpływają, kłapią mordą i tyle. Ty, to jest duża ryba.
Bardzo Bardzo.
Ale najed... nie jest taki duży, ale najedzony. Pajk.
Coś...
Coś zjadł jeszcze przed chwilą.
Coś zjadł przed chwilką, tak.
Czekaj, czekaj. O.
Nie wiem.
To jest mamucha.
Tak, uderzył. Uderzył od dołu. Zamkniętą paszczą się wpiął, patrz.
Nie trafił.
Nie trafił, ale, pię... ale piękna ma. Ona ma całą płoć w środku.
No. <laughs> Popatrzcie, nie trafiło.
Czuć. Ma w środku rybkę, świeżo połkniętą.
Czyli wyszły, tak, tak jak mówiłem, zimą one późno wychodzą.
Sporo.
Chwyć go ładnie, wypnij.
No ale...
Jak najmniej uszkodzić.
O! No i popatrzcie. Pijawka jest, to znaczy, że siedziało na dnie. Taki sześćdziesiąt centymetrów rybeczka.
Jej.
Patrzcie, brzuch ma calutki, pełny. Dopiero co zeżarło i poszło za burbotem.
No mówię ci, coś zjadła i to sporego.
Idź, wracaj. Pięknie uciekła.
Grubsza niż dłuższa.
Ta, grubsza niż dłuższa. I burbot zrobi, znowu zrobił robotę. To chyba nawet mniejsza ryba niż poprzednia. Ale się tu wie, już wiem, gdzie się ustawiły. Także na odcinku stu metrów dwie ryby.
Dwie rybki.
Jesteśmy pod słońce, obrócimy. Przejdziemy tu. Oj, oj. Ho, ho. Ho, ho, ho. Dzień dobry.
Dziecko tamtej.
Ale chłopak, ale ty weź przyjdź z mamą.
Dziecko tamtej.
Patrzcie.
No, ten się śpią choć.
Piął się. No i go, już go chciał go zeżreć, nie? Dobre.
Pięćdziesiąt.
Weź go ładnie.
O, muszę go troszkę obrócić.
Ro, otwórz mu gębę. To sam idzie, jak to mówi. Tadziu.
Tak?
Ta, no bo za, zamyka gębę. Taki.
Proszę.
czterdzieści centymetrów.
Przewróciły się. Troszeczkę nie wynarka.
Ale branie było. Popatrzcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tu jest mnóstwo zatopionych drzew. Mamy. Za, mega fajnie to wygląda, nie? Mega fajnie. Mega fajnie to tu wygląda.
Rana, ale kurwa. Poprawił nas wędka z powrotem.
I to jest chyba ta sama ryba, co, co mi uderzyła wcześniej.
Tak, co uderzyła.
Co już, już było bicie na, na, na ten. Nie jest to dużo, bardzo duża ryba, ale na pewno wystarczająco dużo, żeby dziabnął dwadzieścia pięć trauta. Nie jest mały.
No.
Nie jest mały. A też dwa razy bił.
Nie jest mało, nie. W tym samym miejscu.
Patrzcie, taka pak się badrgnie. O. Idzie. Nie jest duży.
No, on bił przedtem. Pięknie.
Ale teraz trafił.
Teraz trafił. Dał w tym samym miejscu. O, prysz darmowy.
Ale zrobił. Ale zrobiłeś, gościu. Wszystko zalałeś. Chyć mi wędkę.
Gotowy jest? Czy jest nie gotowy jeszcze? Żebyś mi tu krzywdy nie narobił.
Pięknie.
Nie no, siedemdziesiąt centymetrów jest.
Tak.
Otwórz buźkę. To ta sama ryba mi się wydaje. W tym samym miejscu.
Tak, tak. W tym samym miejscu uderzył.
On tu po prostu stał.
Stał w tym miejscu i żerował. Tak, uderzył.
I popatrzcie.
Pięknie.
Ale patrz, przywry.
Popatrzony.
Ile przy, jakie przywry? Raz, dwa, trzy. Siedział tam przy tych, na, przy tych krzakach. Bardzo ładna ryba. Przyjdź z mamą. Ale jeszcze dzisiaj. Przepłukał cały ponton.
No ładnie, kurde.
Machnął to wszystko, wszystko. A tyś mokry cały, ja cały mokry.
Cały, no. Jak po deszczu.
Dobra, lecimy dalej. Jest to w porządku?
C P M potrzebujemy.
C P M nie ma.
Paliwo. No. Mam czwartą gruchę. <laughs>
Dobrze?
Torek, ta, Torek był. Y... Masz tam jaką przynętę, co żeś jeszcze nie zarzucił dzisiaj?
Ja?
No. A ręcznik ci dać? No właśnie, żebyś ręce umył.
<laughs> Zobaczysz u tatka na kamerze, to się przeżegnasz nogą.
Jakie bicie czy nie, chłopy?
Tu na środku jedną miałem, Tadek też. Ale no.
I tyle. Słabo, jak nie rzucisz pod gębę, to nie ma dzisiaj, nie idą.
My lecimy tam na dół. Do tego pierwszego tam gdzieśmy się wodowali i tam zrobimy ze dwie rundy i na brzeg.
No, dawaj tu do tego. Dzisiaj mini rybka.
Do akwarium akurat.
Namieszał troszkę.
Dobra woda.
Dobra.
Trzy razy bił.
Ma Janusz? Janusz coś przypiął?
Kurwa, przypiął. Kurde, chwilę.
No, no, no.
Nie, nie jest to ale jest ryba. Dzięki stary za te kupuję takie, czy nie jest dużo.
Jest duża, no waleczne.
Myślałem, że jest więcej.
No waleczne ryby, chłodno się zrobiło, o, zaczęły szaleć.
Jest duża ryba.
Zaraz pewnie zaś wszystko pozalewa. No nie mów hop, bo to z pięćdziesiąt centymetrów na pewno jest.
E, no więcej stary.
<laughs> Też takie branie, że nawet żeś nie wiedział, że branie.
Więcej, więcej. No więcej, więcej powinno być. Tak.
O, ładna ryba.
Ładna ryba. Bardzo ładna ryba to jest. Bardzo ładna ryba to jest.
Popuść troszkę sobie może. Znaczy jak nas ciągnie pod prąd, to znaczy, że już jest troszkę większa ryba.
Bardzo ładna ryba. Dawaj, bo już będzie nagrywa. A ty nagrywasz.
Nagrywam, jest gran. Koj.
Ręka mnie boli.
A, już ręka boli?
Ja czuję, że tu coś się kręci.
O, ty, ja pierdzielę, to będzie kurczę metrów.
No i mnie boli. Będzie, no.
Będzie?
Będzie.
Myślisz? No to bierzemy.
Tak. Dziewięć tych bicia będzie miał. Nie skacz, nie skacz, nie skacz.
Patrz.
Tak.
Jest, jest, jest. O, yeah!
Metruwa.
No metra może nie ma, ale dziewięć dych będzie.
Mamy ją.
Dawaj, dawaj.
Płyniemy do brzegu, czy?
Ta, tu. Zaraz w łapę. Pięknie.
Dzięki stary.
Nie ma za co.
Za przynętę.
Żółwik chłopie. Nie, z osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt centymetrów będzie miał.
Zmierzymy ją. Dziewięć ma.
Ja mamy metr.
Ale to ma małe.
Dawaj mamuchę.
Dobrze siedzi.
No i co? Uważaj, jeszcze będzie fikać.
Czekaj, będzie, będzie.
On jeszcze nie gotowy jest. Popuść mu troszkę.
No.
Piękna rybcia.
Super. A wpięła wszystką kotwicę, no nie?
Cała, cała, on go zjadł. Uwaga, będzie skakał. Jeszcze, jeszcze chodzi, jeszcze. Ale ma karczycho ładne. <laughs> Trzy razy biła, żeś myślał, że zaś krzak.
Tak, tak, ja i zaciąłem za czwarty, za trzecim razem.
No. No one po prostu biją i się zatrzymują. Podpływają, łapią i to jest taki ten. Dobra, bierzemy ją.
My próbujemy.
Weźmiemy ją na brzeg.
Dawaj.
Nie chcę otworzyć. Dobra, mam.
Płyniesz nią, czy ja mam ją wziąć?
Ta.
Piękna ryba.
Jedziemy.
W końcu mamuśka. To się znowu szaleje.
Wędkę zostaw, się nie przejmuj wędką. No to będziesz na miniaturze.
No.
Będzie miniatura.
<laughs>
Dobra. Słuchaj, musimy to zrobić tak. Musisz go wziąć.
Tak.
Dobra.
Mhm.
Proszę cię bardzo. Niestety z tej strony ci go dam. Nie odpinaj. Dasz radę? Dobra. A ja zaparkuję na tym, na brzegu, wiesz?
Wziąć.
No tak.
Odsłonić buzię?
No może odsłonić jak chcesz. Cię będą widzieć. Taka ryba ładna.
Daj mi ściągnąć. Dzięki.
Zrobię zdjęcie, od razu będę miał na miniaturę. Weźmiemy ten. Oczywiście rybę wypuścimy. Tu ją puszczamy, czy ją wy, wy ten?
Czekaj, muszę ją trochę natlenić ją trochę.
Na głębszą może chodź. Ona jest gotowa. Popatrz. Możemy ją normalnie wziąć i na, na głębszej wodzie wypuścić.
Antonu?
Tak. Patrz. Sama pójdzie.
On jest wymęczony, on nie walczy.
Patrz, patrz, patrz. Ona odejdzie.
On odpocznie. Teraz to.
Już idzie, patrz, już poszła w krzaczory. Dobra, pakuj dupę. Jedziemy po następnego.
Dzięki, stary.
Nie ma za co. Cieszę się, że...
Twoja przynęta, burboty idą teraz, od razu zamawiam. Ale widzisz, jednak jaskra dziś bardziej.
<laughs> No. No tam wyszły dwa, widziałeś.
Zadowolony jestem bardzo.
Na trauta też wyszło coś. No nie, to trzeba po, pomieszać przynętami.
No.
Nie, nic nie zrobisz.
Co mnie pospinało? Człowiek mówi, skąd ty tam masz woblera na plecach?
Złota odznaka za kurwa.
Spadł mi z okna, jak brałem kurtkę i się wbił.
Zawsze, zawsze ubezpieczony.
Cały kurwa dzień. Dobrze, że nie w skórze.
Uwaga, bo wychodzi.
Uwaga. Oj, patrz, kropić zaczyna. No.
Dobra, ja dzwonię po tego Jacka.
Da, da, da.
Ja.
Przyjeżdżę.
Dobra, ja ubieram.
No i tak jak widzicie, spłynęliśmy.
Bo jeszcze rzeka.
Jak zwykle z przygodami.
Jeszcze rzeka.
No i nic no. Po, troszkę żeśmy złapali. Jedna ładna ryba wyjechała.
Co ty człowiek, kurwa, terrorysta jesteś.
Dwie mniejsze.
Specjalnie mi za kołnierz woblera wrzuciłeś.
Tak, widzicie. Janusz jeszcze wyzywa na koniec. <laughs>
Terrorysta.
Nie dość, że ryby połowił, to jeszcze wyzywa.
No wyzywam, od razu cię wyzywam. Mówię, że jesteś terrorystą.
Tadziu, co będziesz gadał?
Co wam powiem, to wam powiem. Ry, ryb dzisiaj tak nie było za dużo, ale były fajne ryby. No i ten. Jak się wam podobało, to drapok w górę.
Smakowy.
Jak się wam nie podobało, to nie dawajcie w ogóle drapok. Na razie.
Kieszenie pokaż.
Zobacz sobie sam.
Ile, ile filetów?
Działostwo.
Żeś oskuba tego małego na koniec, nie?
Jaki mały, dziewięćdziesiąt siedem to jest mały?